Robert, Leo Messi. Graliście przeciwko sobie. Ten mecz wygrany przez Bayern 8-2 to jest twoje najlepsze wspomnienie z rywalizacji z Leo Messim?
Cały czas sobie grają tutaj jak dziadka w polu karnym z Barceloną. Piłkarze z Bawarii, Lewandowski! Tak! I on trafia tutaj wreszcie z Barceloną!
Nie, bo ja nie podchodzę do tej rywalizacji jako rywalizacji z Leo Messim. Oczywiście wygrana w tym meczu z Barceloną 8-2 w ćwierćfinale Ligi Mistrzów to jest jakby
Cięta znowu znakomicie piłka. Jest Coutinho 8! Philippe Coutinho 8-2 dla Bayernu Monachium. Barcelona jest już tylko statystą podczas tej rywalizacji. Powrót. Styk.
to był nasz mecz w wykonaniu, to jak drużyna się prezentowała. I jakby ja przegrałem też 3-0 z Leo Messim w półfinale Ligi Mistrzów raz, tak? W drugim meczu wygraliśmy 3-2, ale odpadliśmy, tak? Nie awansowaliśmy do finału. Więc zawsze bym chciał, żeby w ofensywie coś się działo i szczególnie z naszej strony coś padło. Oczywiście, jeśli miałbym wybierać 0-0, a 1-1, 2-2, to zawsze wybiorę te 1-1 albo 2-2.
Lose! I don't lose! I win! I win! That's my job! That's what I do!